Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Gospodarze są pozytywnie nastawieni przed spotkaniem z Belgami. Mimo nie najlepszego występu w rewanżowym meczu z Rudarem Pliewia oraz porażki z Jagiellonią Białystok w ostatniej kolejce Ekstraklasy, dolnośląska ekipa jest w pełni zmobilizowana i czeka na trzynastokrotnych mistrzów Belgii. Wrocławianie liczą na atut własnego boiska, które w poprzedniej rundzie okazało się pomocne, ponieważ w pierwszym meczu z Czarnogórcami zapewnili sobie praktycznie awans do kolejnej rundy, wygrywając na inaugurację aż cztery do zera. Bardzo ważna w jutrzejszym spotkaniu będzie dyspozycja Marco Paixão. Portugalczyk w swoich czterech dotychczasowych występach dla klubu ze stolicy regionu zdobył cztery gole. Od jego skuteczności mogą więc zależeć losy rywalizacji z Brugią. Najbardziej znanym piłkarzem w ekipie rywala jest Islandczyk Eidur Gudjohnsen. Zawodnik w przeszłości odnosił sukcesy między innymi z Chelsea, Londyn oraz Barceloną. Klub Brugge w przeszłości święcił sukcesy na arenie międzynarodowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku dotarł do finału Pucharu UEFA oraz wielokrotnie występował w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Ostatnim polskim klubem rywalizującym z tym zespołem był Lech Poznań, który w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym odpadł z rozgrywek Ligi Europy po czwartej rundzie. Śląsk ma więc doskonałą okazję do wyrównania rachunków w klubowych starciach polsko-belgijskich. Konferencja prasowa wrocławian z udziałem trenera Stanisława Lewego i kapitana Sebastiana Mili przebiegła w miłych nastrojach i szkoleniowiec i lider środka pola Śląska podkreślali o randze meczu i wielkiej koncentracji w zespole. Pierwsze spotkanie obu zespołów rozpocznie się jutro o dwudziestej czterdzieści pięć na Stadionie Miejskim we Wrocławiu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.